Serdecznie witam wszystkich Państwa. Wolne media, wolna Polska. Można do tego dołożyć słowo nie, jeżeli nie będzie wolnych mediów, nie będzie wolnej Polski. Więc to jest taki podstawowy warunek naszego istnienia demokratycznego, ale także wolnego myślenia. Chciałbym Państwu powiedzieć, że jesteśmy w sytuacji bardzo specjalnej. Jacek Głomb mówił o tym, że rodzi się społeczeństwo obywatelskie. Ono wstaje ze snu. Bądźmy trzeźwi, wyspani, ale bądźmy gotowi do tego, żeby to społeczeństwo obywatelskie było coraz mocniejsze. Starajmy się o to z całych sił. Chcę Państwu powiedzieć, że w ostatnim czasie pojawiły się takie pomysły, żeby ocenzurować internet. Ustawa o policji zbliża się. Została podważona Konstytucja RP. Nie pozwala się artystom uprawiać wolnej sztuki. Mamy w związku z tym do czynienia z cenzurą prewencyjną. Wolne media są zagrożone, a właściwie już mamy taką sytuację, że musimy o nie zawalczyć tak, żeby one mogły istnieć. Pod ziemią też mogą być wolne media, ale też nad ziemią. Wierzmy w to, że demokracja się składa z tych wszystkich elementów. Jeżeli one będą uchylone, czyli zostanie nam odebrana święta księga polskiej demokracji, czyli konstytucja, nie będzie państwa demokratycznego. Wierzmy w polską konstytucję i w naszą siłę. Chcę jeszcze zwrócić się z apelem do koleżanek i kolegów dziennikarzy. Sam kiedyś byłem krytykiem teatralnym, pracowałem w telewizji. Bardzo was proszę o jedną rzecz. Nie pozwólcie złamać sobie kręgosłupów.
Jeszcze służba cywilna.
Oprócz jasnej głowy nam jest potrzebny silny, mocny, prosty kręgosłup.
Brawo!
Chciałbym Państwu również powiedzieć, że zamach na wolne media, na media publiczne tak naprawdę jest tylko pierwszym krokiem, bo następny krok będzie polegał na tym, że zostaną uderzone media prywatne, a więc te, które są niezależne od decyzji rządu. Oni stworzą wszystko, co będzie możliwe, by media prywatne ubezwłasnowolnić. A więc brońmy mediów w ogóle.
Panie Krzysztofie? Wolne media!
Wolne media.
Ja bardzo proszę o usunięcie Duda Trybunał i Wanted największy oszuści czwartej RP. Teraz. Czekam.
Ja jestem zwolennikiem niecenzury.
Już.
Cholera.
My też możemy się różnić, powinniśmy się różnić. Widzę także urzędników naszych. Witam panowie.
Proszę ściągnąć. Nie, proszę ściągnąć. Nie chciałbym, aby nasz manifest był pożywką dla prawicy. Proszę zabrać.
Bardzo się cieszę z Państwa obecności, ale chciałbym szczególnie przywitać artystów Teatru Współczesnego, którzy biorą udział dzisiaj w tym przedsięwzięciu. Bardzo się cieszę, że Jacek Głomb to ładnie wyreżyserował, dyrektor Teatru w Legnicy.
Jestem aktorem Teatru Polskiego, chciałem powiedzieć.
Andrzej Wilk przypomina, że jest aktorem Teatru Polskiego. Chciałem go w ostatniej kolejności, ponieważ jestem dyrektorem Teatru Polskiego. Andrzej Wilk, zasłużony człowiek dla naszego teatru, dla naszej historii, internowany i tak dalej. Nie będę tutaj stwarzał jakiejś martyrologii. W każdym razie dzisiaj mamy wielką odpowiedzialność i wielką rzecz do załatwienia. Brońmy wolne media i brońmy polskiej demokracji. Dziękuję bardzo.
My nie chcemy propagandy. My nie chcemy propagandy.
Media!
My nie chcemy propagandy. My nie chcemy propagandy.
Media nie są tubą partii! Media nie są tubą partii! Media nie są tubą partii! Nie, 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 nie!
Partii!
Siekiera, motyka, głowa pusta, jak Polakom zamknąć usta. Siekiera, motyka, myśli rząd, ale robi duży błąd. Siekiera, motyka,
Bo Polaka, gdy kto zatka,
będzie draka. Siekiera, motyka, wtedy bum! Będzie jeszcze większy szum.
Obronić demokrację możemy tylko pokojowo. Zorganizowani, zdeterminowani i z uśmiechem na ustach. Wystarczy zaprosić tylko wszystkich tych, którzy miłują prawo, wolność, pokój i sprawiedliwość. Walczymy o dobro wspólne. Wystarczy nas. Nie damy się uciszyć. Nie damy się zakneblować. Wygramy prawdziwym orędziem demokracji. W sposób pokojowy. Bez szarpania, bez wyzwisk, bez krzyku. Musimy przede wszystkim zwalczyć podział w naszym narodzie. Nie możemy się dać podzielić. Jest takie stare austriackie powiedzenie: dziel i rządź. Nie poddajmy się tej machinie.
Pokażmy wszystkim, że walczymy o coś, co jest dla wszystkich. Nie tylko my czy oni. Dlatego tak bardzo proszę, byśmy mówili tutaj o rzeczach obiektywnych, wspólnych. Żebyśmy tutaj byli przeciwko przestępstwom, przeciwko łamaniu demokracji. Nie przeciwko osobom, przeciwko partiom. Pomyślmy teraz, co się stanie, kiedy tak zdemolowany kraj będzie musiał być naprawiony. Jak bardzo rozsądnie będziemy musieli teraz głosować, żeby ci wybrani mieli odwagę to wszystko odbudować i oddać tą pazernie zagarniętą władzę. Oddać media, oddać służby cywilne. Słyszeliście coś o korpusie? Korpus jak kręgosłup. O mediach, o KRRiT, o konstytucji, o Trybunale Konstytucyjnym. Matko Boska. To wszystko musi wrócić do normy. To jest długa droga przed nami.
Jest nas coraz więcej z każdej demonstracji na demonstrację, bo i powody są ważne. Od 2 miesięcy jesteśmy świadkami powolnego, a nawet nie tak całkiem powolnego, demontażu wolności konstytucyjnych, z trudem wypracowanych i przez lata wypracowanych. No, lista tych wolności, które powoli nam się zabiera, jest bardzo długa. Najpierw paraliż Trybunału Konstytucyjnego, potem upolitycznienie służby cywilnej, zakusy na inwigilację internautów, a teraz ustawa medialna. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj, żeby walczyć o wolność mediów. Obecna nowelizacja ustawy medialnej sprawiła, że media publiczne przestały być publiczne, a stały się narodowe. Ta nowelizacja sprawiła, że to już nie dziennikarze decydują o tym, jaki ma być przekaz medialny, ale aktywni politycy obozu rządzącego. Co więcej, przed nami zagrożenie wprowadzenia tak zwanej dużej ustawy medialnej, która sprawi, że niedawno mianowani nowi dyrektorzy mediów publicznych, nie będę wymieniać nazwisk, ale wszyscy wiemy, kto został prezesem TVP. Wiemy, że szefowanie TVP1 objął pan, który do tej pory był redaktorem telewizji Republika. Natomiast TVP Kulturą będą zarządzać teraz redaktorzy Frondy. To jest jasny przekaz, że nie ma już mediów publicznych, że tak naprawdę To są media partyjne, to są media polityczne, to są media zależne ideologiczne. Jeśli nie chcemy, aby przeszła ta duża ustawa medialna, która sprawi, że ludzie, których wymieniłam, będą przez 6 lat nieodwoływalni i będą przez 6 lat decydować o tym, co mamy oglądać, o tym, że mamy patrzeć na relacje z obchodów miesięcznic smoleńskich, że mamy być poddawani mocnej polityce historycznej, że mamy być poddawani propagandzie skierowanej nienawistnie do innych kultur, innych religii, do kultury niezależnej, czy też do Unii Europejskiej. Nie możemy na to pozwolić, nie możemy być niemymi świadkami, więc cieszę się, że z manifestacji na manifestację jest nas coraz więcej i liczę na to, że będzie nas jeszcze więcej, bo wiemy, że niestety opozycja parlamentarna nie jest w stanie zatrzymać tego demontażu wartości konstytucyjnych. Zrobić to musimy my, wychodząc na ulicę, protestując tak jak dzisiaj. Chciałam jeszcze przypomnieć o jednej ważnej rzeczy. Wolne media! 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 Protestujemy już od tych 2 miesięcy, bo krok po kroku zabierane są nasze wolności. Musimy jednak pamiętać, że walcząc o wolność, musimy walczyć także o sprawiedliwość społeczną. Niestety zaniechania ostatnich lat spowodowały, że mamy ogromną polaryzację społeczeństwa. A tak naprawdę nie będzie wolności, póki nie będziemy tworzyć wspólnoty, póki nie będziemy tworzyć społeczeństwa, gdzie równie ważne są interesy tych więcej i tych mniej zarabiających, tych z małych wiosek i miasteczek i tych z wielkich aglomeracji. Tak naprawdę nie ma wolności bez solidarności. Dlatego ta solidarność pomiędzy biednymi i bogatymi, pracującymi i niepracującymi, tymi, którzy wierzą i tymi, którzy nie wierzą, jest niezwykle istotna. Bo jeśli walcząc o wolność nie zawalczymy o sprawiedliwość społeczną, to tak naprawdę zamachy na wolność będą się powtarzać i ta dobra zmiana, której teraz się obawiamy, wróci za kilka lat i wróci jeszcze mocniejsza i jeszcze bardziej brutalna. Wolność, wolność, solidarność. Wolność, wolność, solidarność.
Wolność, wolność, solidarność! Wolność, wolność, solidarność! Wolność, wolność, solidarność! Wolność, wolność, solidarność! Wolność, wolność, solidarność!
Płonie ognisko, płonie, płonie ognisko w lesie.
Rozgrzejmy się! Uwaga!
Niech władza nowa,
Niech żyje nowa Ale i wolność słowa niech trwa nieuszkodzona, bo nam potrzebna ona. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj, drogi obywatelu. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj, powstaniesz w PRL-u. Płonie ognisko w lesie, wiatr nam nowiny niesie. Niech każda dobra zmiana będzie konsultowana. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj, drogi obywatelu. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj, powstaniesz w PRL-u.
Chciałbym wam wszystkim serdecznie podziękować za tak liczne przyjście. Za to, że wszyscy czujemy bluesa. Za to, że wszyscy jednak czujemy również ten strach i tę potrzebę, żeby walczyć, ale walczyć w sposób pokojowy, demokratyczny. Nie zmieniajmy niczego. Od 26 lat jest dobrze. Jakoś sobie radzimy. Nie potrzebujemy zmian podkonstytucyjnych, okołokonstytucyjnych i wbrew konstytucji. Nie potrzebujemy demolowania naszego kraju w imię jednej racji, jednej osoby, która gdzieś spotyka się z Węgrami. Ostrzegam jednak, że tak jak na Węgrzech ten koszmar ciągnie się już drugą kadencję, tak obiecuję wam, że oddam wszystko, żeby to skończyło się u nas tylko na jednej. Może nawet wcześniej? Wcześniej, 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 wcześniej. Wiele jeszcze przed nami. Wszyscy musimy razem działać, być ze sobą, współpracować. Łączmy się. Budujmy jeden wielki ruch. Wszyscy razem i każdy osobno. Codziennie. Pytajmy siebie, co my możemy zrobić dziś dla demokracji. Łączmy się, obywatele. Walczmy. Walczmy codziennie. Nie tylko z KOD-em, do którego serdecznie zapraszam, ale w własnym imieniu. W imieniu każdego z nas, obywatela. Walczmy o demokrację, walczmy o wartości, które walczyli nasi przodkowie, o którą walczyliśmy od setek lat.
Jestem młody i nie miałem okazji walczyć w latach 80. Ale mój ojciec tak. Dzięki, tata. Ale nie chcę odbywać tej samej chluby, ani tym bardziej nie chcę, by moje dzieci miały takie same doświadczenia. Nie mam zamiaru też uczyć mojego dziecka, jak ma walczyć o demokrację, ponieważ ja bym chciał, aby ta demokracja była nam na zawsze przyrodzona, niezbywalna, niepodzielna. Na zawsze. Demokracja! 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 Demokracja!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
Złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pokazujemy nasz sprzeciw. Codziennie. Zapraszam do KOD-u. Zapraszam do walki o demokrację. Liczę na was. Dziękuję wam wszystkim. Dziękuję wam wszystkim, że tu przyszliście. Liczę, że przyjdziecie jeszcze gromadniej. Bo kiedy nasza cudowna władza da nam kolejne powody, a można się już tego spodziewać. Dobrze, że nie ma pikiety 12, ale nie wiadomo, co się będzie działo w Trybunale Konstytucyjnym. Nie ma go już. W zasadzie może lepiej, jakby go nie było. Konstytucja! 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 Konstytucja!
Konstytucja! Media! Wolne rozumiem, tych mediów oddać nie umiem. Media! Wolne rozumiem, tych mediów oddać nie umiem. Media! Wolne rozumiem, tych mediów oddać nie umiem.
Damy radę!
Śmiejmy się z nich!
Śmiejmy się z nich! Trzeba mieć radość na twarzy, a nie smutek. Damy radę!
Znaczy, uśmiechajmy się, a nie śmiejmy się.
Damy radę!
Ja bym tak proponował.
No, uśmiechajmy się, tak.
Mała różnica. Strasznie wam wszystkim dziękuję za to, że tutaj przyszliście. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy pomogli mi, aby to się zdarzyło tutaj. Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy miastu Krasnali! Dziękujemy!
Michałowi! To moja córka. Walczmy, aby nie musiała nigdy o tak walczyć jak my. Aby to się raz zdarzyło, żebyśmy naprawdę konstytucję wykuli sobie kamieniem.
Dlaczego zdecydował się pan wystąpić na tej demonstracji?
W ogóle mi nie przyszło do głowy, żebym nie brał w niej udziału. Przecież to jest niemożliwe. Każdy, kto jest Polakiem i wie, co to jest Polska, i wie, co to jest wolna Polska, niezależna, i wie, co to są niezależne media, jaka to jest dla nas niesamowita wartość. Ja pamiętam przecież te czasy, kiedy tej wolności nie mieliśmy. Ludzie za wolność są dzisiaj w ziemi. Polegli za wolność. O nich pamiętajmy. Nie rozdrabniajmy się. Nie pozwólmy się oszukać nikomu, bo nas oszukują w tej chwili. To wszystko jest nieprawda. Demokracja jest najważniejsza, bo demokracja stwarza warunki, żeby wszyscy byli zadowoleni i wszyscy mieli jednakowe prawo do demonstrowania swojej radości, złości, wszystkiego. Od tego jest demokracja. Kto nam demokrację zabiera, ten zabiera nam ojczyznę.
A czym się może skończyć ten atak medialny? Jak pan widzi przyszłość?
Wszystkie ataki zwykle świadczą o tym, że druga strona czegoś się obawia. I myślę, że ta druga strona ma się czego obawiać jednak, dlatego że my się nie damy. Tu dzisiaj widziałem na tych twarzach, które przede mną stały, że się nie damy. Takiej możliwości nie ma. Wcześniej czy później my wrócimy do tego, co już mieliśmy i co nam po prostu ukradli.